Na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że trafiłam do zupełnie opustoszałego miasta. Równolegle biegnące ulice, prawie nie ma tu ludzi, ale być może powodem jest też to, że jest po pierwsze listopad, a po drugie to miejsce, te domy powstawały w ogromnej tajemnicy. 20 tysięcy ludzi, jeden po drugim, wchodzili do kościoła i przysięgali, że nigdy nikomu nie zdradzą sekretu tego miasta. Ten, który zdradził, zawisnął na szubienicy. Kiedy w mieście zaczęłam Wam mówić, że każda cegła, z której powstawała twierdza, ważyła 9,5 kg, mój operator, który jest teraz z drugiej strony kamery, powiedział, to jest niemożliwe, cegła tyle nie waży, bo to jest cegła współczesna. Natomiast to jest cegła, z której powstawał Josefov. 9,5 kg. Wyobraźcie sobie tych ludzi, którzy w tym długim rzędzie przerzucali sobie cegłę z cegielni, która znajdowała się pod Josefowem, do centrum budowy. 9,5 kg, o jacie. Wchodzimy teraz do części podziemnej twierdzy Josefov, która ma, uwaga, tak jak już Wam mówiłam, 45 kilometrów korytarzy. Ona nie została zakończona, w związku z tym być może jeszcze jakieś korytarze miały powstawać, ale 45 kilometrów, wyobrażacie to sobie, to jest naprawdę ogromna odległość, taka mniej więcej jak z Wrocławia do Sobótki. Jestem już w podziemiach i okazało się przede wszystkim, że są tu podobno duchy. Straszy tutaj Ignacy, ten, który został powieszony w centrum miasta za to, że narysował jakąś mapę. Przewodnicy, z którymi rozmawiałam przed chwilą, mówią o tym całkiem poważnie. On się pojawia gdzieś w miejscu pod korzeniami drzewa, na którym zawisł, i to jest najsłynniejszy duch tych podziemi, chociaż ta historia jest bardzo tragiczna.
Ignacy Pabil z Pardubic, cieśla, został stracony 3 grudnia 1793 roku w centrum Józefowa. Jego ciało wisiało ponad 2 miesiące na drzewie bądź szubienicy, bo do tego nie ma jasności. Miała to być przestroga dla wszystkich, którzy budowali tajne miasto, aby nigdy nie ważyli się zdradzić tajemnicy.
Tak jak nade mną znajduje się potężny labirynt, koszar budynków urzędów, budynków przeznaczonych dla ludności cywilnej, tak pod ziemią mamy kolejny labirynt, w którym znajdują się te nieszczęsne, ciężkie cegły. Cesarz Józef II bywał tu wielokrotnie, był bardzo ciekaw, jak idą prace, natomiast on nie doczekał końca budowy tej twierdzy. Ostatni raz był tu w 1787 roku. I jest taka legenda, że wszedł pod ziemię, spojrzał na te cegły, postukał i powiedział do budowniczych: sprawdzam, czy te cegły nie są ze złota. To miało oznaczać, że budowa tego gigantycznego kompleksu, który dzisiaj cieszy turystów, ale wtedy był sporym wyzwaniem finansowym, pochłonęła tyle pieniędzy, że austriacki dwór, no niestety, troszeczkę nad tym ubolewał. Najbardziej niesamowite w tych podziemiach jest to, że ich większą część zwiedza się ze światłem świecy. A kiedy mamy żywe światło, czas w podziemiach płynie zupełnie inaczej. Ja tu jestem zaledwie kilkanaście minut, a wydaje mi się, że jestem już znacznie dłużej. Rzeczywiście ludzie, którzy wspominają, że byli kiedykolwiek w podziemiach, twierdzą, byliśmy tam wiele dni, a tak naprawdę spędzili tam o wiele mniej czasu. Niesamowite jest to zwiedzanie ze świecami. Dobra, to idziemy. Najpierw wchodzicie ze świecą w miejsce, w którym żołnierze strzegli wejścia do twierdzy. Tutaj znajdowała się fosa i tu przez te wąskie okienka mogli strzelać. Nie wiem, czy wiecie, ale problem z tą twierdzą polega na tym, że podobnie jak twierdza Srebrna Góra, ona nigdy, nigdy nie musiała walczyć, więc te wielkie pieniądze wydane na jej budowę tak naprawdę służą dzisiaj przede wszystkim turystom.
A to jest świetny wymysł nazywany tunelami minerskimi. Takie same tunele są na przykład w twierdzy Kłodzko, która jest twierdzą partnerską dla Józefowa. Jak to działało? W bardzo prosty sposób.
Labirynty chodników kontrminerskich miały służyć do wykrywania i likwidacji podkopów i chodników minowych, które mógł podczas oblężenia wykonać wróg. Josefov trudno było zdobyć, miasto powstało na wzniesieniu, twierdza miała mury i dobrze przemyślane strefy ostrzału. Zatem, aby przedostać się do środka, najlepszy wydawał się podkop i wysadzenie budowli. Uniemożliwiały to właśnie chodniki kontrminowe. Ich system składał się z chodnika wejściowego, służącego jako galeria bojowa do obrony fosy, odchodzących promieniście w kierunku przedpola chodników głównych i chodników bocznych, w których umieszczono posterunki nasłuchowe bądź kontrminy.
Tak naprawdę ta część twierdzy, w której teraz jestem, to jest korytarz, od którego odchodzą te tunele minerskie. To jest jakby wielka podziemna pajęczyna. To określenie działa na wyobraźnię. I teraz pytanie, jak taki żołnierz, który tutaj służył, mógł się zorientować, dokąd iść, no bo tu korytarz, tu korytarz, tu. Okazuje się, że każdy oddział miał mały fragment, który musiał znać na pamięć. Mały fragment podziemi, pod swoją, nazwijmy to, opieką. Musiał dokładnie taki żołnierz wiedzieć, gdzie jest, a nawet przejść tędy po ciemku, gdyby trzeba było się bronić i gdyby przyszedł tu wróg. Więc zapamiętanie małego obszaru było znacznie łatwiejsze niż poznanie całej twierdzy, ale także było bezpieczniejsze, bo dzięki temu można było cały czas utrzymywać wszystko w sekrecie. Pewnie zastanawiacie się, na jakiej jestem teraz głębokości. Też się zastanawiam, ile ziemi jest nade mną. Te podziemia leżą na głębokości 7 metrów, niektóre na głębokości 9, ale to nie oznacza, że jesteśmy tak naprawdę tak głęboko pod ziemią, bo tu jest pewien haczyk.
W części twierdzy chodniki nie były drążone, a budowane, a następnie przysypywane tonami ziemi.
Wiecie, co mnie najbardziej fascynuje w tych podziemiach? Że turyści przechodzą zaledwie kilometr. I to jest prawdziwy labirynt. Tu się łatwo zgubić, bo tu jest korytarz minerski, potem kolejny jest tutaj.
Następny tutaj, czyli raz, dwa, trzy i czwarty tutaj. Zaraz tam pójdę, ale najpierw chcę Wam powiedzieć, że kiedy twierdza przestała już działać, pozostałe korytarze zostały częściowo wykorzystane przez mieszkańców miasta jako korytarze kanalizacyjne. One są częściowo w wodzie, niektóre są dość niebezpieczne, ale z tych 45 kilometrów ten 1 kilometr można obejrzeć w absolutnie bezpieczny sposób. Zobaczcie, nawet tutaj jakieś roślinki się przebijają przez cegły. Nocują tutaj też nietoperze, także jakieś życie w tych podziemiach do dzisiaj jest. Twierdza Josefov przestała funkcjonować w 1888 roku. W czasie I wojny światowej znajdowało się tutaj więzienie, w czasie II wojny światowej stacjonowali Niemcy, a potem, jak to w tej części Europy bywało, Rosjanie. Ale miasto przede wszystkim pamięta o cesarzu Józefie, który tę twierdzę kazał zbudować. Pamiętajcie, to nie jest atrakcja dla wszystkich. Josefov polubią miłośnicy podziemi, mrocznych ulic i tajemnic. Josefov w Jaromierzu, blisko polskiej granicy. Tam dzisiaj dotarły dolnośląskie tajemnice i ważna informacja na koniec. Josefov ma dwie twierdze partnerskie. Kłodzko i Srebrna Góra na Dolnym Śląsku.